Witam pięknie. Tak jest, to jest ten dzień. Dzisiaj rusza piłkarska Ekstraklasa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No, czekaliśmy my jako kibice kilka długich tygodni, okres przygotowawczy i wreszcie ruszymy z polską Ekstraklasą. Piątek, dwa mecze piłkarskiej Ekstraklasy i tak będziemy przez kilka miesięcy toczyć boje. Odnośnie niższych lig, pierwsza liga i druga liga wrócą też za kilka tygodni, rozpoczną swoje rozgrywki i swoje mecze. No właśnie, odnośnie pierwszej ligi jesteśmy w cyklu na tapecie. Pierwsza liga jesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Było pięć klubów, przed nami szósty zespół G K S Tychy. Był, będzie, jest Tyski G K S, tak śpiewają, tak śpiewają kibice w Tychach. Zapraszam na moją ocenę i moją analizę tyskiego G K S-u. G K S Tychy w tym sezonie szóste miejsce, czyli ostatnie, które łapie się do baraży o awans, ewentualny awans do Ekstraklasy. Punktów trzydzieści, szóste miejsce, bilans bramkowy równy dwadzieścia jeden dwadzieścia jeden i tak jeżeli chodzi o zespół z czołówki piłkarskiej pierwszej ligi, szósty zespół na osiemnaście, to słaby jest ten bilans. Jeżeli chodzi o bramki stracone, w miarę, w miarę, no bo na przykład piąta Sandecja ma tyle samo, a łódzki Widzew, który jest drugi, ma tyle samo straconych, ale Sandecja ma kilka goli więcej strzelonych od, ty-, od Tyszan, a Widzew aż o czternaście więcej strzelonych. Jeżeli chodzi o zwycięstwa, osiem zwycięstw, sześć remisów, sześć porażek. Bilans domowy cztery zwycięstwa, trzy remisy, trzy porażki. Bilans wyjazdowy cztery zwycięstwa, trzy remisy, trzy porażki. Porówno, jeżeli chodzi o bramki, w miarę porówno dwanaście jedenaście u siebie, na wyjeździe dziewięć <clears throat> do dziesięciu. Tak wygląda statystyka G K S-u Tychy, ostatniego, przypominam, ostatniego zespołu, e, który łapie się w tej szóstce, najlepszej szóstce po rundzie jesiennej. Najlepszy mecz, jaki wybrałem, no derby Ślą-, województwa śląskiego, G K S Tychy, G K S Jastrzębie-Zdrój, miasta, e, położone nie tak daleko od siebie, z województwa śląskiego, dwa górnicze kluby, dwa G K S-y, ciekawy mecz, kibice w Tychach oglądali pięć goli, JakubPiątek, Ba-, Bartoszbiel, DominikPołap i Sebastian Steblecki. Było już trzy do zera, honorowa bramka Niewiadomskiego, zakończył strzelanie Sebastian Steblecki, którego już nie ma w G K S-ie Tychy, były piłkarz między innymi Cracovii. Jeżeli chodzi o porażki, zwycięstwa, remisy, równo zwycięstwa czterdzieści procent, remisy i porażki po trzydzieści procent. Tak wygląda sytuacja zespołu G K S-u Tychy. No i przejdźmy do kolejnej tablicy. Moi faworyci do Ekstraklasy sprzed roku. Nie trafiłem, nie trafiłem. OskarPaprzycki, który dalej jest w Tychach, tak samo jak bramkarz KonradJałocha, a SzymonLewicki niedawno został piłkarzem G K S-u Bełchatów. Jeżeli chodzi o Oskara Paprzyckiego w tym sezonie, no dziewięć spotkań tylko w piłkarskiej pierwszej lidze, gol i asysta, gol i asysta. Jeżeli chodzi o Szymona Lewickiego, gorzej, wystąpił tylko w siedmiu spotkaniach, zaliczył żółtą ka-, kartkę, no i już tak jak mówię, Szymona Lewickiego, bardzo doświadczonego gracza, nie ma na poziomie pierwszej ligi, będzie grał w G K S-ie Bełchatów, był piłkarz Arki Gdynia, Zawiszy, Bydgoszcz, Podbeskidzia, Bielsko-Biała, Zagłębia, Sosnowiec, Stomil Olsztyn, wiele tych klubów jeżeli chodzi o Szymona Lewickiego. No i mamy Konrada Jałochę, dwadzieścia na dwadzieścia, trzydziestolatka z Warszawy, ponad dwieście centymetrów wzrostu, ogromny facet, były piłkarz warszawskiej Legii, Arki Gdynia, Chojniczanki, Chojnice, wychowywał się w młodzieżowych, młodzieżowych zespołach Legii. W tym sezonie w pierwszej lidze, tak jak mówiłem, dwadzieścia meczów, dwadzieścia jeden straconych goli, sześć meczów na zero. W miarę solidna statystyka, ta defensywa mogłaby być lepsza, ale tak jak tutaj przytaczałem, no nie trafiłem, nie trafiłem żadnym z zawodników, jeżeli chodzi o moich faworytów sprzed roku, których bym widział w Ekstraklasie. No i najgorszy zjazd na pewno Szymon Lewicki, który, no on ma już trzydzieści cztery lata, rocznik osiemdziesiąty ósmy, tak więc jest to zawodnik, który będzie grał w drugiej lidze. Konrad Jałocha dziewięćdziesiąty pierwszy, no i najmłodszy, dwudziestokilkuletni OskarPaprzycki. Też Oskar nie miał udanej rundy mimo gola i asysty, to nie zagrał nawet w połowie meczów pierwszej ligi, bo to było dziewięć, tak jak mówiłem. Przejdźmy teraz, kogo widziałbym teraz, na ten czas z G K S-u Tychy w Ekstraklasie. Mamy Krzysztofa Wołkowicza w tym sezonie, jeżeli chodzi o zawodnika, szesnaście meczów, dwa gole i dwie asysty. Bardzo ciekawy chłopak, zawodnik z Katowic, czyli ze śląskiego klimatu, ze stolicy województwa śląskiego, dwadzieścia siedem lat, skończył we wrześniu. Tak jak mówię, sześć żółtych kartek, potrafi przeostrzyć, lewy obrońca, może grać troszeczkę wyżej jako lewy pomocnik. Zawodnik, który grał między innymi w Bełchatowie, był w G K S-ie Katowice, był w Kotwicy Kołobrzeg, był w Elanie Toruń. No właśnie, w Elanie Toruń, która jeszcze na ten czas nie istnieje, rozwiązana została trzecioligowa Elana. Zobaczymy, jakie będą losy, też będę się przyglądał Elanie, ale jeżeli chodzi o Krzysztofa Wołkowicza, lewy obrońca, sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, ciekawy chłopak, myślę, że dałby radę na lewej obronie w kilku klubach piłkarskiej Ekstraklasy. Mamy Gracjana Jarocha, to już też ciekawy zawodnik, kilka spotkań więcej od Wołkowicza, dziewiętnaście meczów, statystyki podobne, dwa gole i dwie asysty zawodnika z Przemyśla, czyli z województwa podkarpackiego, praktycznie na granicy z Ukrainą. dziewiętnaście meczów, dwa gole i dwie asysty. To jest zawodnik, były piłkarz Warty Poznań, Pogoni Szczecin, Bytowi Bytów, GracjanJaroch, sporo tych klubów, Błękitni Stargard, Miedź Legnica. Wychowywał się w Przemyślu, w Polonii Przemyśl i w Akademii Piłkarskiej Pogoń. Było to jakiś czas temu, mimo że Gracjan w kwietniu skończy dopiero dwadzieścia cztery lata, to jest środkowy napastnik, lubiący schodzić, lubiący grać troszeczkę niżej. I tak jak mówię, niziutki, stosunkowo niziutki, sto siedemdziesiąt dwa centymetry wzrostu i mimo że te statystyki jak na bardzo ofensywnego gracza nie są jakieś tam oszałamiające, tak można powiedzieć, to widziałbym tego chłopaka, żeby gdzieś tam przeciskał się do tych zespołów piłkarskiej Ekstraklasy. No i ten trzeci, kogo bym widział, no to już jest stary Wyga, stary Wyga Łukasz Grzeszczyk. Oj, Łukasz Grzeszczyk w lipcu skończył trzydzieści cztery lata, zawodnik z Ostrołęki, były piłkarz między innymi Wisły Płock i Widzewa Łódź. Grał kilka spotkań, troszeczkę pograł w Ekstraklasie, był także w Bełchatowie, był w Sandecji i od kilku dobrych lat, sześciu, siedmiu jest w G K S-ie Tychy, statystyki dobre, to jest taki ofensywny pomocnik, środek pola, mózg drużyny, który potrafi rozegrać, potrafi także podać, potrafi przytrzymać piłkę, potrafi zagrać do tyłu, potrafi zwolnić grę, to jest bardzo ważne ogniwo piłkarskiej pierwszej ligi w Tychach. osiemnaście meczów, cztery gole i dwie asysty. Nieźle to wygląda i ktoś mi powie, no ale on będzie miał trzydzieści pięć lat w tym roku. Tak, ale myślę, że ten poziom, jeżeli chodzi o Łukasza Grzeszczyka, poziom pierwszoligowy jest dla niego za niski. On by dał radę, jeżeli chodzi o Ekstraklasę. Być może kilka lat w Tychach to było tak zwane zasiedzenie, gdzieś tam przepadła mu ta szansa, bo też tak może się zdarzyć, że Łukasz Grzeszczyk, jeżeli z Tychami nie awansuje w tym sezonie do Ekstraklasy, to może się zdarzyć, że już nie trafi nigdy na poziom Ekstraklasy, nie wróci na ten poziom, na którym jakiś czas temu był. No ale jest to ciekawy zawodnik na pewno i kapitan, kapitan tutaj macie na zdjęciu opaskę kapitańską G K S-u Tychy Łukasza Grzeszczyka. No i przejdźmy do mojego podsumowania zespołu z Tychów, z Tych, jak to się mówi, poprawcie mnie. Przewidywane miejsce w tabeli na koniec sezonu ciut wyższe. Sugeruje się, że Tyszanie dadzą radę, jeżeli chodzi o miejsce w tabeli. Będzie piąte miejsce w tabeli pierwszej ligi. Ciekawy trener ArturDerbin pracuje od dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Były, były trener Zagłębia Sosnowiec i G K S-u Bełchatów. Myślę, że trener Derbin poukłada to wszystko fajnie i wydaje mi się, że Tyszanie obronią się w strefie barażowej. No, życzę im wszystkiego najlepszego. Może uda im się awansować bezpośrednio. Będzie ciężko, ale na pewno będą walczyć. Dlatego to piąte miejsce stawiam, takie pewne miejsce. Jeżeli chodzi jeszcze o zawodników, mają doświadczonego Macieja Mańkę w tym sezonie piętnaście meczów. Mają zawodnika dwudziesto prawie czterolatka Jakuba Piątka, to jest defensywny pomocnik, dziewiętnaście meczów, jeden gol. Jest DominikPołap w tym sezonie trzynaście meczów, jeden gol. Jest taki bardzo ciekawy zawodnik, bo to jest zawodnik, który grał w wielu, wielu klubach zagranicznych: Rosenborg, Trondheim, Trenčín, Lask Linz austriacki, Dunajska Streda, Żalgiris Wilno, Senica słowacka, Vis Pesaro włoska, zawodnik, który w styczniu skończył dwadzieścia dziewięć lat, napastnik TomasMalec, bez centymetra, dwieście centymetrów wzrostu, dwukrotny reprezentant Słowacji, środkowy, typowy napastnik, dobrze grający głową. No właśnie problem z napastnikami jest taki, że Jaroch ma dwa gole, a Malec ma tylko trzy gole w dwudziestu meczach i jedną asystę. Ta siła ofensywna, jeżeli chodzi o tych napastników, nie wygląda za dobrze i tutaj właśnie jest kwestia do poprawy, no bo też bramki strzelone przez Tyszan, czyli te dwadzieścia jeden na dwadzieścia rozegranych meczów, no to jest właśnie przeciętna statystyka pokazująca, że ta nominalna dziewiątka nie funkcjonuje, przynajmniej jedna nie funkcjonuje tak, jak powinna funkcjonować w dobrze ułożonym organizmie, jeżeli chodzi o zespół piłkarski. Ja jeszcze chciałbym wspomnieć jednego ważnego zawodnika, zawodnik z Wałbrzycha, w maju skończy dwadzieścia osiem lat, Bartoszbiel, bardzo mi się podoba ten zawodnik, mogący grać na lewej stronie, mogący, mogący grać na prawej stronie, jako ofensywny też prawy pomocnik, szesnaście meczów, dwa gole i asysta, w tym jedna czerwona kartka. Był reprezentantem młodzieżowym jakiś czas temu, kilka lat temu, U dziewiętnaście, pięć meczów i nawet jeden gol Bartosza Biela. No, były zawodnik Bytovii, G K S-u Bełchatów, Kotwicy Kołobrzeg, wychowywał się gdzieś w W K S, S M S Łódź.
Były piłkarz także L K S Łódź, Tura Turek, Puszczy Niepołomice, Olimpii Zambrów, tak więc sporo klubów Bartosza Biela. No i od dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku jest piłkarzem G K S-u Tychy. Nieźle, poprzedni sezon też miał niezły, jest to niziutki zawodnik, prawy pomocnik, sto sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu, tak więc to też jest zawodnik, którego gdzieś tam bym widział, być może nawet w piłkarskiej Ekstraklasie i to, że będzie mógł dawać lepsze liczby. KonradJałocha, o Konradzie też mówiłem, jest to naprawdę solidny bramkarz, już występował w Ekstraklasie w Arce Gdynia, wychowywał się w warszawskiej Legii. Solidna jedynka, solidny zawodnik z numerem jeden, bardzo doświadczony, który też daje dużo w defensywie, dwadzieścia jeden straconych goli, nie jest najgorzej, tak jak mówię, łódzki Widzew, który jest na drugim miejscu, ma takie same statystyki, jeżeli chodzi o tracone gole. I to nie wygląda y, źle. Piąte miejsce, tak przewiduję, tak jak mówiłem, y, jeżeli chodzi o Tyszan, wydaje mi się, że utrzymają się w tej szóstce i będą walczyć w kolejny sezon, bo w tamtym sezonie G K S Tychy też walczył w barażach. Niestety nie udało się awansować w tych barażach. No i w tym sezonie stawiam, że Tyszanie po raz kolejny wystąpią w barażach o awans do Ekstraklasy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. G K S Tychy był na tapecie, był szóstym klubem piłkarskiej pierwszej ligi w cyklu właśnie na tapecie. Przed nami kolejne kluby: Arka Gdynia, Chrobry Głogów i L K S Łódź. Rusza Ekstraklasa, bardzo się cieszę. Będę wracał do, do Was tutaj na kanale z live'ami cotygodniowymi i nie mogę się ich doczekać, a także kolejne odcinki, które będę tutaj Wam podawał jako danie. Trzymajcie się, dziękuję, że jesteście. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, pa, cześć.